Dzień dobry was widzowie, dzisiaj zagramy sobie Crazy Kick część czwarta. Sobie zagramy właśnie teraz. Tak. Ja to wtedy grałem, jak, jeszcze, jak już przestałem nagrywać materiał, ale mi się nie udało. Znowu mi się nie udało, bo widzowie, to jest takie trudne do, do, do zrobienia. A, on mi pomógł. O, nareszcie gol. Chyba to z milion razy ten sam level robiłem. No i znowu gol na tym bloku. Ej, ja nie, ja chcę, nie, nie, nie chcę grać w mini futbol. Jezu, coś mi się napieprzyło, przepraszam was widzowie. To będzie chyba najprostszy level, bo ja w to grałem, więc nie powiem normalnie szczerze. No widać, bramkarz odwrócony jest. No, nie. No, można inaczej. No tak. Ajajajaj! No i się śmieją. Ciekawe, jak on będę wyglądać. Ale znowu nie... I tak, mi się nie uratuje. No i gol. No proszę. Ja znowu spadłem. O, dzięki za pieniążki, żeby... Jest. Fajnie, robię banankę jakiegoś. To będzie trwać. O, zrobię sobie sobie. Fajny shake. <laughs> Może sobie zainstaluję, sobie pogramy. Potem. A, słupek się odbił. Jezu, była pusta bramka, ja co? I gol. Muszę się zebrać klucz. Durny to jest. Jakaś durna gra. Klucz, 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 konik. Tak. Pyk. I już gol. Patrzcie widzowie, jak tak. Jezu. Aj. Aj.
Tu się nie da strzelić, ale ten fajnie wypadł. Wpadło, wpadło, wpadło. Jest, jest. Fajna gierka. Strzelają przynajmniej. Pokonałem go normalnie. To prosto gra normalnie, widzowie. Aj! Nie można tak było. No to pieniążka nowa. No i damy to. Położył się? Nie. I pyk. I gawcia. Fajna gierka, ja bym sobie to pograł. Jezu. Aj. Ho, ho, ho. Ej, a słyszycie taką piosenkę? Elo mordy, jestem dyn, tak. No to zaśpiewam wam ich. Sidykaj, sidykaj, ja. Ja spróbuję jeszcze raz zaśpiewać. Sidykaj, sidykaj, verse nine, and I oh, my on you more. And I, we gonna send on the die, I wanna I just fucking tire. Also, what you say, fear girl, fear girl, line, fucking lie. Ja to znam tą grę. Zainstaluję sobie. Hm. Kiedy krzyż? Dawaj, no szybciej. O, już. Chyba za morze. A! Jak ja to zrobiłem? Czekuję, czekuję, haga, hata, ła, ła, waka, ła, ła, waka, ła, ła. Ten głównie się Pyk. Już powiem. Może wezmę sobie już może tego. Nie będzie. No to nawet fajniej. Jeszcze jak nie nagrywałam materiałów o mm, Crazy Kick, co nie, no to jeszcze nie miałem. Pyk. Cyk. <gasps> Jak to? Jak? Ale to widzowie, ja wam powiem, że ja to jak X D zrobiłem. Próbuję jeszcze raz taki moment zrobić. Zaraz, zaraz. To był taki fajny moment, kiedy ja to zrobię. Lekcja próbna. Darmowa. No i proszę. Jesteśmy w tym. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dzięki. I proszę. Khaby Lame. Hmm. Znaczy Khaby Lame'a to taki TikToker, ja go nieraz znam, ale do YouTube'a to ogląda takie śmieszne rzeczy, takie wiecie, takie, takie, że ten, e, pan policjant, znaczy pan, pan strażnik chciał mu pomóc, co nie?
Get off that phone. Get off that bike. Sorry.
No to e, on robił salto i już dał mu laskę. Ale to X D. Typowe X D. Naprawdę. Widzowie, naprawdę. Ale dobrze, że dzisiaj wakacje, no bo możemy sobie, wiecie co, zagrać codziennie tą samą grę. Jak to teraz? Wszyscy chcą zrobić. Mogę sobie robić co chcę. Ej, dlaczego? Prezent to zrobię. Chociaż poczekam na reklamę. Szybciej. Bo ja tu czekam, czekam, czekam. Wow. Parę złotych na koncie mam. Ale... Tu, tu. Zobaczę powiadomienia może. Nie, że tu nagrywam. U, bu, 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 be, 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 be. No znowu reklamy. Aha. He, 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 e, e.
O, wow, wow, wow. Bądź gdybym tę piłkę mógł, jakby mogło się dawać imiona piłce, to ja bym nazwał go Salah. Tak samo jak wiecie, ten z Liverpoolu, Egipcjanin. Są jakieś pieniądze, żeby sobie zarobić parę złotych na koncie? Nie ma. Robimy jeszcze raz. Ostatni raz, okej? I ja znowu mam parę złotych na koncie. tysiąc sześćset sto dziewięć. Au, mam balon! Ej, ja mam balon. Spróbujmy zagrać tym balonem, zobaczymy jak się, czy się, czy on pęknie może. Moje, moje, moje. Ty bali. Pogba. Próbujemy ostatni raz tylko. What the fuck? Eee, to jest jakieś dziwne. Dobra widzowie, papa. Widzimy się w kolejnym odcinku.